Sprawne załatwienie formalności. dwa tysiące zadowolonych klientów. pięćdziesięciu wyspecjalizowanych doradców. sto procent polski kapitał. Ubezpieczenie O C firmy na pięć milionów złotych. Szybkie finansowanie w piętnaście minut. dwa procent dla przedsiębiorców, trzy procent dla klienta indywidualnego. Rękojmia piętnaście lat. Sprzęt jedynie od sprawdzonych producentów. Gwarancja dwadzieścia lat na inwerter. Panele wyłącznie z listy Tier jeden. Montaż w czternaście dni. trzydziestu własnych instalatorów w dziale monterskim. trzydzieści dwa tysiące zamontowanych paneli o łącznej mocy jedenastu megawatów. Łączna wartość sprzedanych instalacji ponad sześćdziesiąt milionów złotych. SunHelp. Najlepsza elektrownia pod słońcem.